Włoska kawa to jest dobra kawa?
No, jak pojedziemy do Włoch, jest ładna pogoda, wszystko jest ładne, to te wrażenia hedoniczne, one właśnie sprawiają, że my się przyzwyczajamy do pewnego experience'u, pewnego doświadczenia, no i później nie przełożymy tego doświadczenia na żadne inne warunki, bo może być ta sama kawa nawet, nie? Ale po prostu nie będzie tej całej otoczki, która będzie sprawiała, że my czujemy się po prostu dobrze, nie? Więc ta legenda włoskiej kawy może wynikać po części z tego. Po drugie, legenda włoskiej kawy może wynikać z tego, że no, ekspresy do kawy oraz kawiarnie no, tak naprawdę zostały wynalezione w tej formie, jaką my znamy we Włoszech. Czyli początek XX wieku zaczynają się eksperymenty z zrobieniem kawy, która będzie inna niż taka po prostu gorzka, wodnista lurka w cudzysłowie. Natomiast po wynalezieniu tych ekspresów następnym krokiem jest popularyzacja po prostu picia kawy w drodze do pracy, po pracy, w weekendy. Każdy Luigi zachodzi na espresso.